Od razu od mocnego uderzenia. Kamil Kosowski nie przez przypadek ma taki image trochę Ernesta Hemingwaya, patrzy z zadumą na to, co się tutaj dzieje, a my wspominamy Hitchcocka, bo zaczęło się od trzęsienia ziemi faktycznie.
No przede wszystkim dziwiliśmy się, dlaczego Sadlok wykonuje stałe fragmenty gry. No już teraz wiemy.
No bo to dziwne, że jednak obrońca wykonują i najczęściej walczą o tę górną piłkę w polu karnym.
Dobra piłka. W polskiej ekstraklasie to już staje się normą, bo i mamy Brzyskiego, mamy Mraza, także mamy tych lewych obrońców naprawdę z dobrze ułożonymi nogami, stopami.
Mraza.
Wydaje mi się, że to było ćwiczone, piłka do, do Guzmicza, który miał ją zbić, akurat zbił na rękę chyba e, Wójcickiego, tak?
Wójcickiego.
Wójcickiego, tak, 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 to był przypadek.
Krzysiek Mączyński dobrze się znalazł i podobnie zresztą jak Cetnarski po drugiej stronie, można porównać troszkę, bo oczywiście tutaj błąd Arka Głowackiego, ale ten błąd należało jeszcze wykorzystać, co nie było wcale takie, takie łatwe, a, a rzeczywiście Mateusz od tego już w poprzednich, w końcówce poprzedniego sezonu, ale mecz z Lechią zagrał jak profesor, no i tutaj super wykorzystał tę sytuację.
Ale
Godny posiadacz statuetki Turbokozaka i ja powiem szczerze, był taki moment zeszłego sezonu, że nie wyobrażałem sobie Cracovii bez Budzińskiego. On brał udział w ponad połowie bramek strzelon, strzelanych y, przez Cracovię. No musiał w każdej akcji albo to mieć bramkowe i podanie drugiego stopnia, tę asystę drugiego stopnia, bądź to asystę czystą otwierającą albo gola. A teraz proszę, nie ma Budzińskiego, ale jest ten Cetnarski z tych dobrych czasów, kiedy mówiono o nim jako gargule bis i kandydacie do środka pola reprezentacji.
dość często mamy przy okazję powtarzać stare, mądre powiedzenie, nie ma ludzi niezastąpionych. Okazuje się, jak jest w dobrej dyspozycji, no to Budziński musi poczekać na swoją kolejkę.
Jeszcze jedna dobra wiadomość, jeśli chodzi o środek pola. Wiecie panowie, że dzisiaj inauguruje rozgrywki druga Bundesliga. Tam też dobry mecz M S V Duisburg, Kaiserslautern. Uwaga, asysta Mateusza Klicha, ale to to nic. Yy, były piłkarz Cracovii asystował, a dwa gole strzelił Kacper Przybyłko. Dobry dzień dzisiaj dla polskiej piłki. Fajne mecze. I jeszcze w Niemczech też strzelają Polacy na początek sezonu.
No by tak dalej. No, no teraz z niecierpliwością czekamy na drugą połowę meczu, bo tu jesteśmy podnieceni tą pierwszą połową emocjonującą i oby się utrzymało to przez kolejne czterdzieści pięć minut.
I to już sama końcówka Čovilo gdzieś tutaj nie trafi, on jednak głową chyba czyściej uderza piłkę niż nogą.
No i kolejne bardzo dobre dośrodkowanie Cetnarskiego yy, z rzutu rożnego. No, piłka była, można powiedzieć, prawie idealna, bo prawie spadła za